Jurij Gladyr, uśmiechnięty, zadowolony, wypoczęty. Jak to wygląda tutaj już na ziemi tureckiej? Jutro wielkie wydarzenie, wielki finał.
Dobrze wszystko wygląda, pogoda dopisuje i to coś, co może być takie złudne, tak? Bo przyjechaliśmy do miejsca i do hotelu, który jest no przepiękny, ale ta cała otoczka, ci ludzie, którzy tutaj wypoczywają, piją sobie drinki, <laughs> chodzą i bawią się życiem. No ale my po prostu odpychamy to wszystko na bok i staramy się skoncentrować tylko i wyłącznie na tym, co nas czeka jutro.
Powiedz mi właśnie, jak oceniasz to miejsce, bo wydaje się, że chyba lepsze byłoby takie miejsce, gdzie moglibyście trochę odpocząć od tych wszystkich tłumów, troszkę zresetować głowy, być gdzieś trochę z boku, skupić się na tym, co was czeka. No tutaj dużo tych ludzi strasznie.
Jak mówię, jest tych dużo ludzi, strasznie tutaj chodzą, ale jeszcze raz powtórzę, mi się wydaje, że jesteśmy wszyscy tego świadomi, jaki mecz, jaka stawka jest jutro i o nią zagramy, dlatego nie pozwalamy sobie rozpraszać się nawet nie na chwilę i jak ktoś coś gdzieś tam popatrzy, czy coś powie, to od razu każdy jeden drugiego tam gdzieś tam po potylicy klepnie, że halo, jesteśmy tutaj po to, skupiamy się, o tych wszystkich rzeczach będziemy rozmawiali najlepiej ze złotym medalem na szyi i to nasz cel, na którym się skupiamy, do którego dążymy. Od tamtego roku nam się nie udało, teraz chcemy zrobić wszystko po to, żeby się właśnie udało.
Powiedz mi, jak spędziliście wczorajszy dzień? Trochę pospaliście, potem jakiś szybki obiad, był już trening?
Tak, przyjechaliśmy dość późną nocy, położyliśmy się spać i standardowo śniadanie, później obiad, później pojechaliśmy na trening. Nie było na tym treningu jakichś wielkich rzeczy robione, ponieważ ta podróż troszeczkę trwała. No i wróciliśmy tutaj z powrotem, obejrzeliśmy sobie wideo przeciwnika, kolacja, no i znowu chcemy tak tonować i jak znowu o tej otoczce wracałem, spędzać więcej czasu w pokoju, oczywiście bez przesady. Można wyjść tutaj, bardzo dużo stanowisk, gdzie można się napić kawy, posiedzieć, pooddychać świeżym powietrzem, ale żeby nie znajdować się pod promieniami słońca i tak dalej. Staramy się po prostu normalnie, jakbyśmy byli w hotelu, gdzie tylko my mieszkamy, spędzać czas.
Okej, jak oceniasz to, co wydarzy się jutro? Wracacie do finału Ligi Mistrzów po jednym roku. W zeszłym roku się nie udało, uda się teraz?
No jakbym ocenił, nie wiem, jak ocenić, bo to jest mecz, w nim może się zdarzyć wszystko. My tylko jesteśmy pewni siebie i tej myśli, że musimy dać siebie wszystko, żeby ten upragniony krążek i puchar przywieźć do Jastrzębia-Zdroju. No ale co się wydarzy, to jutrzejszy dzień pokaże.
Okej, proszę, żebyś zaprosił wszystkich. Niektórzy będą tutaj na hali, większość będzie oglądała przed telewizorami albo w strefie kibica w Jastrzębiu.
Tak, ale zapraszam wszystkich do obejrzenia meczu finałowego Ligi Mistrzów pomiędzy Itas Trentino i Jastrzębskim Węglem. Wszyscy kibice w Polsce lub na świecie, którzy nam kibicują, zapraszam przed telewizorem lub na żywo, jeżeli tacy są, na pewno tacy są. No i żeby wszyscy mocno trzymali za nas kciuki, dopingowali, to jest bardzo nam potrzebne.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.